Brama Pyrzycka, wieża widokowa, Półwysep Storczyków. Dużo można zobaczyć w gminie Lipiany, ale dużo można też tutaj doświadczyć. A to za sprawą Koła Gospodyń Wiejskich Się Kręci, które przystąpiły do Porozumienia Kół Gospodyń Wiejskich Pomorza Zachodniego, inicjatywy rozpoczętej przez Polską Fundację Społeczeństwa Przedsiębiorczego. W tym reportażu poznamy mega fajne, mega zakręcone dziewczyny. Chodźcie, porozmawiamy z nimi.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
A my już rozgościliśmy się w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lipianach i jak widzicie, rozgościły się również gospodynie i gospodarze z Koła Gospodyń Wiejskich Się Kręci. My jak tu wchodziliśmy, to przerwaliśmy im w próbie, no ale teraz trzeba zrobić tą przerwę, bo my chcemy posłuchać o tym, jak to koło powstało.
Powstaliśmy dokładnie 3 lata temu. Dokładnie 3 lata, bo 2 tygodnie temu właśnie mieliśmy na nowo wybory zarządu po tym minionych 3 latach. Koło Gospodyń Się Kręci tak naprawdę powstało na potrzeby zespołu Tulipiany. Zespół Tulipiany rozsławia nasze miasto, naszą gminę, nie tylko w powiecie pyrzyckim, ale w województwie, ale i także w Polsce, a nawet i na arenie międzynarodowej, ponieważ z zespołem Tulipiany kilka razy już braliśmy udział w Międzynarodowym Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie, gdzie 2 lata temu zdobyliśmy 3. miejsce.
Na czym skupia się Wasza właśnie działalność? Bo na pewno ta działalność artystyczna w pełnej krasie, ale czy jeszcze coś dodatkowo robicie?
Śpiewamy, bawimy się w teatr i lubimy to bardzo. Działamy charytatywnie, pomagając Nie tylko mieszkańcom Lipian, ale i wszystkim tym, którzy do nas się też zlecą z pomocą. Organizujemy wiele akcji charytatywnych, między innymi jesteśmy po niepodległościowym balu charytatywnym, gdzie zbieraliśmy pieniążki dla chłopca, który stracił wzrok. Gotujemy, robimy dekoracje, warsztaty, od kulinarnych przez rękodzieło i wszelkie robótki. Ale najbardziej chyba lubimy jednak śpiewać i bawić się w teatr.
A jak odbierają Waszą działalność mieszkańcy? Czy wspierają Was?
Ostatnio jak robiliśmy właśnie taki spektakl podwórkowy,
Wiosenna burza na środku podwórza.
w środku podwórza, przenieśliśmy się w czasie, w lata tak naprawdę chyba 80. To bilety, oczywiście to było bezpłatne, ale w związku z tym, że miejsca ograniczone, to bilety rozeszły się dosłownie w jedną dobę i wszyscy na drugi dzień po prostu byli zawidzeni, że już nie ma biletów. Więc raczej odbiór jest pozytywny. Jak organizujemy zabawy, to też mieszkańcy chętnie uczestniczą.
3 lata to taki dość spory kawał czasu, jeżeli mówimy o działalności, bo jednak często gdzieś koła gospodyń wiejskich po roku działalności tracą zapał do pracy, do współpracy, do organizacji czegoś i no, każdy idzie swoją drogą i koło przestaje istnieć, a was coś łączy, bo mówimy jednak o 3 latach działalności i to takiej bardzo szerokiej, prawda?
Aktywnej. W tym roku zdobyliśmy też drugie miejsce jako właśnie te najaktywniejsze koło gospodyń na Pomorzu Zachodnim.
Co zrobić, żeby jednak się właśnie gdzieś tam po drodze nie wypalić, żeby nie stracić tej motywacji?
Przez to chyba, że za dużo się dzieje, to nie ma czasu na tą nudę i na myślenie, czy robimy coś dalej, czy nie, bo po prostu cały czas robimy, więc nie ma czasu na to. Czasami jest zmęczenie bardziej niż to wypalenie, tylko zmęczenie, ale to chyba jest takie budujące, motywujące, więc czasami chociaż przychodzą te myśli, czy nam się jeszcze chce dalej, to przychodzi z zewnątrz, trzeba zrobić akcję charytatywną. No i już nie ma czasu na myślenie, czy robimy coś dalej, bo trzeba pomóc.
Trzeba działać.
Trzeba działać. I to chyba te właśnie bodźce zewnętrzne nas motywują do dalszej pracy.
Ze mną jest pan Bartek, który przygotowuje zespół do właśnie tych ważnych występów i chciałabym zapytać, jak wyglądają próby i przygotowania przed waszymi koncertami?
Generalnie odbywa się to na takiej zasadzie, że standardowo nasza próba odbywa się w poniedziałki, raz w tygodniu, ale kiedy zbliża się jakieś ważne wydarzenie, no to spotykamy się czasami wieczorami, kilka dni pod rząd przed danym wydarzeniem.
Zawsze jestem wyznawcą takiej zasady, że muzyka to piękne uciekanie od szarej rzeczywistości bez skutków ubocznych. I myślę, że wszyscy ludzie, którzy siedzą tutaj z tyłu za mną, oni czerpią radość pełnymi garściami z tego, co robimy. Przygotowujemy różne występy, pracujemy nad emisją głosu, nad oddechem. Zanim zaczynamy próbę, to po prostu my nie siedzimy śpiewając sobie, tylko naprawdę pracujemy nad naszym ciałem, nad oddechem. Jest taka konkretna rozśpiewka, rozgrzewka wokalno-ruchowa i przechodzimy do danego wybranego wcześniej materiału i nad nim pracujemy.
Które koncerty w Pana opinii cieszą najbardziej Waszą publiczność?
Ponieważ my jakby jesteśmy tacy bardzo elastyczni, bo każdy ma jakiegoś swojego konika, to powiem tak, jeśli chodzi o taki koncert nasz flagowy i jeśli chodzi o piosenki i grę aktorską, no to Noc Sobótkowa, po prostu Noc Świętego Jana, to jest taki nasz flagowy materiał, kiedy o 22 z kawałkiem zaczynamy, kiedy już jest ciemno na plaży lipiańskiej i wtedy robimy tam pełen spektakl, gdzie nie jest tylko gra naszych ciał i ról, ale też przede wszystkim gra świateł i jest to takie niesamowite wydarzenie już od kilku lat. A jeśli chodzi o nasz taki ulubiony repertuar, no to oczywiście oprócz piosenek ludowych i jakiejś takiej muzyki popularnej, kolendy. Zdecydowanie kolendy i te kolendy nas zawiodły naprawdę na trzecie miejsce, ponieważ ja pamiętam taki występ przed, no nie wiem, 7, może 8 lat, gdzieś tak, może, no koło tego. To pamiętam taki występ, kiedy my wyszliśmy na scenę na Międzynarodowym Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie już na przesłuchaniach przed samym finałem i ja tak stanąłem i tak patrzę i mówię, Boże, my tacy ludzie z małej takiej aglomeracji, jak nieopierzone kurczaki w takich bidnych strojach, bo to były takie białe szmatki, jakbyśmy do komunii wszyscy mieli służyć. I powiem pani szczerze, że to było dla mnie takim na początku przerażeniem, tak? Ja mówię, Boże, jak my się tutaj, tu ludzie tacy wystrojeni, wszyscy piękne stroje, kupę kasy zainwestowane, a tak jak wspomniałem, my takie nieopierzone kurczaki. Ale myśmy wnieśli na tą scenę taką radość w porównaniu do wszystkich, którzy byli tacy bardzo powściągliwi, czy w uśmiechu, czy w ekspresji na scenie, to pomimo tego, że u nas ten zespół jest wielopokoleniowy, to ta radość przekłada się z jednych na drugich i to rzeczywiście komisja była tak pobudzona i to dało mi takiego kopa i również i mnie, i mojej małżonce, ponieważ my razem prowadzimy ten zespół od lat i to ugruntowało nas w tym, że nie ma granicy jakiejś wiekowej, ponieważ połączenie od takiego do takiego powoduje taki wulkan energii i my wtedy po prostu razem możemy zdziałać naprawdę wiele.
Z perspektywy tych ostatnich 3 lat odbyło się na pewno dużo koncertów, wydarzeń, które z nich zapadły szczególnie w Pana pamięci?
Generalnie to chyba wszystkie szczególnie przeżywam i chyba wszystkie te wydarzenia zapadają mi tak mocno w pamięci, ponieważ no, ja bardzo emocjonalnie podchodzę do tego, ponieważ to jest coś, co ja kocham i myślę, że wszyscy, którzy towarzyszą, to również to kochają. Ja myślę, że takim wydarzeniem, jeśli chodzi o połączenie na przykład samych dorosłych, no to oczywiście chociaż dzieci też brały udział, było ostatnie wydarzenie zatytułowane Weselna Burza na środku podwórza. To się odbywało we wrześniu, 21 września, jak dobrze pamiętam, bo czas bardzo szybko leci. To było naprawdę niezwykłe. Sam zagrałem tam księdza. Okazało się, że w tej sutannie czułem się tak dostojnie, że w sumie to mogłem już pójść wieczorną mszę odprawić. Ale myślę, że to takie fajne doświadczenie dla wszystkich, ponieważ cała załoga zespołu mogła się przenieść w lata 80. z powrotem. Dla niektórych to fajny powrót do korzeni. Natomiast jeszcze wróciłbym tak szczególnie do występu na Nocy Świętojańskiej. On naprawdę był taki, że na koniec wszyscy jeszcze skaczą do wody, bo <laughs> emocje są tak grzejące, że wszyscy się studzą w tej wodzie na koniec. Myślę, że to są takie nasze flagowe wydarzenia. Oprócz oczywiście festiwali, które organizujemy, bo jeszcze jest już chyba pełnoletni, tak chyba 19 lat już w tym roku. Przegląd pieśni wielkopostnych i on jest taki ogólnopolski, ale mamy też festiwal piosenki zimowej i świątecznej, czyli połączenie kolęd, piosenek zimowych, pastorałek.
Pełen kalendarz po prostu.
My nigdy się nie nudzimy, czasami chcielibyśmy się ponudzić.
To był świat, zupełnie w starym stylu, to był świat. Za szyb automobilu, śmieszny świat. Wyścigi na wynasach, ty i ja. Znów razem na wywczasach, potem film z Rudolfem Valentino pierwszy raz. Szumiało w głowie wino, tyle lat. Przebiegłam parę minut, to był świat. Naprawdę w starym stylu, naj, naj, naj. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj.
Za nami piękne plakaty, kocham Lipiany, ale Mieszkańcy kochają jeszcze jedną ważną rzecz, zupę piwną Zaczynaj. I tutaj dostałam piękną ramkę, przeczytam. To zupa piwna, dar Pomorza, powstała z naszego polskiego zboża. Lipiańskie piwo jej smak wzbogaca i choć jest go tam dużo, to nikt nie ma kaca. <laughs> Czy to prawda? Czy ta zupa jest wyjątkowa dla waszego regionu?
Ta zupa jest właśnie wyjątkowa dla naszego regionu. Gotujemy ją dwa razy do roku.
Z jakiej okazji ją gotujecie?
Gotujemy ją na spotkania noworoczne i na zakończenie lata.
Cudownie. A co kryje się w tej zupie? Czy my możemy poznać jej skład?
No nie możemy zdradzić naszego <laughs> przepisu, ale jest dużo naszego lipiańskiego piwa. To nasze lipiańskie piwo ma nazwę Zaczynaj.
Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, gdzie i jak te balony przymocować, ale pani Iza i pani Gosia zaraz mi wszystko opowiedzą, bo okazuje się, że koło gospodyń wiejskich nie tylko pięknie śpiewa, ale dba też o piękne dekoracje.
Tak, również zajmujemy się dekoracjami, dekorujemy sale, stoły. Jest to taka nasza odskocznia od gotowania. Mieliśmy też okazję robić bardzo dużą dekorację z 2000 kwiatów, żywych kwiatów. Także to było ogrom pracy, ale wszyscy byli w wielkim szoku, że wyszło to tak pięknie.
Pan młody po prostu chciał zrobić to tak pięknie, żeby jego przyszła żona tonęła w kwiatach.
I tak było.
To robiliśmy to pierwszy raz. No tak w ogóle.
Dokładnie.
Pani, która przyszła zobaczyć, jak nam to wyszło, mówi, no fajnie, a macie jakąś wizytówkę firmy? A my nie jesteśmy firmą, my jesteśmy kołem gospodyń z Lipian i robiliśmy to pierwszy raz. Nie wierzyła.
Tutaj mamy ściankę z okazji osiemnastki.
To akurat osiemnastka, ale ostatnio robiliśmy, tutaj nasza znajoma obchodziła 60.
Wesela.
urodziny, więc też jej robiliśmy dekoracje na spektakle, na różne wydarzenia tu lokalne. No, to kiedy kto poprosi, to robimy.
Urodziny, wesela, inne okazje, tak, na każdą okazję, jak potrzebujecie dekoracji, to ja Wam tylko tak delikatnie podpowiadam, że koło gospodyń wiejskich się kręci.
Na każdą okazję. Na każdą.
Może Wam zrobić takie, wiecie, piękne ścianki balonowe.
Zapraszamy. I lubimy to robić.
I lubimy to robić.
Dziewczyny, Wasze koło brało udział w projektach Polskiej Fundacji Społeczeństwa Przedsiębiorczego i chciałam się zapytać, czy dzięki tym projektom w jakiś sposób się rozwinęłyście?
Tak, oczywiście te projekty bardzo nam pomogły. Rozwijamy się, nawiązaliśmy kontakt z takim ościennym kołem gospodyń wiejskich w Skrzynce, które się nazywa Zielona Skrzynka. I tak, i spotykamy się bardzo często i przy tym się świetnie bawimy.
Jesteście też członkiniami Porozumienia Kół Gospodyń Wiejskich Pomorza Zachodniego i chciałam Was zapytać, czy warto być w tym porozumieniu i może tak nawet zachęcimy koła, które się jeszcze zastanawiają.
Na pewno warto, bo wiadomo, gdzie więcej ludzi, większe możliwości, więcej działalności, więcej korzystamy, więcej się dzieje. No to wszystko dla społeczności okolicznej, dalszej nieco. Także dzieje się samo dobro, po prostu.
Super, bardzo Wam dziękuję. La, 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 la. Nie, bez żartów. Ja Wam tak pięknie nie zaśpiewam, jak dziewczyny z Koła Gospodyń Wiejskich Się Kręci, ale zapraszam Was serdecznie na media Polskiej Fundacji Społeczeństwa Przedsiębiorczego, gdzie znajdziecie więcej inspirujących historii. A ja za dziewczyny trzymam oczywiście bardzo mocno kciuki za wiele udanych występów.